Witam Państwa na konferencji po meczu Gwarek Tarnowskie Góry M K S Myszków. Gwarek wygrał ten mecz trzy do zera. Dwie bramki zdobył Rafał Kuliński, jedną Dawid Jarka. Witam obydwu trenerów, pana Artura Mosnę z Myszkowa i Krzysztofa Górecko z Gwarka. Poproszę o komentarz, o komentarze.
Dzień dobry. Gratuluję drużynie Gwarka, bo dzisiejszy mecz drużyna z Tarnowskich Gór wygrała zasłużenie. Przewyższała moją drużynę przede wszystkim taką agresywnością i szybkością. Chciałem serdecznie podziękować moim chłopakom, bo włożyli w ten mecz na pewno dużo zdrowia. No niestety pierwsza połowa nie była zła w wykonaniu mojej drużyny, natomiast no, ta druga rozpoczęła się w taki dość nieciekawy dla nas sposób. W pierwszej minucie straciliśmy bramkę, która niejako e, troszeczkę już ten mecz tak ustawiła, a bramka na trzy zero e, ten mecz zamknęła. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Gwarka. E, szkoda, że nie awansowaliście do trzeciej ligi, bo życzyliśmy wam tego. Może się uda w tym roku. Jeszcze raz gratuluję, dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry. No cóż, wygraliśmy dzisiaj ten mecz rzeczywiście chyba zasłużenie, natomiast trzeba też pochwalić zespół z Myszkowa za, za ambitną grę i wcale to nie był taki łatwy mecz. Zresztą każdy, kto tutaj był i widział ten zespół w poprzedniej, w poprzednim sezonie, gdzie wygraliśmy cztery zero, to już jest zupełnie inna drużyna. Ci chłopcy, którzy doszli, jak Andrzejewski, Rybak czy w przerwie zimowej Skórski, zupełnie zmienili ten zespół. To jest bardzo dobry zespół i w ogóle żeśmy się nie dziwili tydzień temu, że, że wygrali wysoko z Ruchem Radzionków, bo to, to już jest tak samo silna drużyna jak, jak, jak ta czołówka tej czwartej ligi. Na pewno do tej czołówki będą należeć. Dlatego my się tym bardziej z tego zwycięstwa cieszymy. Mnie najbardziej cieszy to, że w naszym, w naszym zespole bardzo dobrze sobie radzą ci chłopcy, którzy do nas dopiero co dołączyli. Widać, że, że oni też dają dużo jakości temu zespołowi i mam nadzieję, że również tak jak w poprzednim sezonie będziemy walczyć o, o to, żeby tą, tą ligę wygrać. Trenerowi i drużynie przeciwnej życzę również samych sukcesów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Ja oczywiście mam jakieś pytania. Gratulacje dla trenera Artura, bo tak jak Krzysiek powiedział, rzeczywiście Zrobiliście krok do przodu, jeżeli idzie o grę, bardzo fajna gra. I tak jak Krzysiek powiedział, przyznaję tutaj, że nie dziwi nas, że z Radzionkowem wygraliście, bo przy dobrej grze tak to wygląda. Myśmy troszkę wzmocnień zrobili, przetasowali drużynę, także wygląda to jak wygląda. Ale mam takie pytanie, czy y, trener Artur zgadza się ze słowami trenera Nadwiślana Zajdela, że ta czwarta liga jest najsilniejsza w kraju, jeżeli idzie o obecny skład zespołu?
Dziękuję bardzo za miłe słowa. No, staram się w Myszkowie w miarę możliwości pracę jakąś tam wykonywać i no, na pewno mamy takie aspiracje, żeby do tej czołówki czwartej ligi dołączyć. Jesteśmy, gramy teraz drugi rok z rzędu, w tamtym roku byliśmy beniaminkiem. No i to jest ogromny przeskok między okręgówką a czwartą ligą. To, to tyle, jeżeli chodzi o to i dziękuję. Natomiast no, moim skromnym zdaniem uważam, że to jest jedna z najmocniejszych czwartych lig w Polsce. No, wymieniając drużyny, które w niej występują, to naprawdę można dostać zawrotu głowy. Pięć drużyn rezerwowych Ekstraklasy, z Ekstraklasy Piasta, Ruchu, G K S Katowice, G K S Tychy, rezerwy Rakowa. Zawsze bardzo ciężko się z tymi drużynami gra na wyjazdach, gdzie schodzą zawodnicy z pierwszego zespołu. Wielkie firmy jak Wasza, Gwarek Tarnowskie Góry, Ruch Radzionków, bardzo mocne dwa zespoły z Będzina, Polonia Poraj, silna Warta Zawiercie. No ciężko tu wymienić jakiś zespół, który, który by odstawał, dlatego e, moim zdaniem w tym roku to będzie chyba najciekawsza liga. Najbardziej mnie boli, jeżeli chodzi o te rozgrywki nasze, to to, że podobnie jak było w waszym przypadku, zwycięzca tak silnej grupy jak nasza nie awansuje bezpośrednio. To jest moim skromnym zdaniem jakieś nieporozumienie. E, A tak, się, tak, tak, tak też będzie, że będzie mecz, mecz barażowy i, i może być tak, że znowu zwycięzca naszej grupy nie awansuje do trzeciej ligi. Ale zgadzam się z panem jak najbardziej. Nie wiem, czy najmocniejsza, ale uważam, że na pewno jedna z najmocniejszych czwartych lig.
Tak, słucham.
Tym dzięki za, za miłe słowa odwrotnie. Tym bardziej życzę Wam jako drużynie, żebyście zabierali punkty. Jest, nie ma nic lepszego jak taka motywacja i nobilitacja, że w tak silnej grupie Wy po drugim sezonie jesteście no, wysoko i obyście wysoko byli. Dla nas jest to y, pożytek, bo będziecie zabierać punkty naszym rywalom. I gratuluję i życzę jak najlepszych wyników.
Dla nas to nie jest powiedziane, że to będzie nasz rywal.
No właśnie.
Także to jest naprawdę silny zespół dzisiaj już, bez dwóch zdań.
Mamy następne pytanie.
Czy na dzień dzisiejszy graliśmy, jeżeli chodzi o Gwarek Tarnowskie Góry, najsilniejszym składem, czy mamy jakieś asy w rękawie?
To już idę.
No, każdy, kto, kto trochę śledził te rozgrywki w poprzednim sezonie i a szczególnie szatnia i chłopcy, wszyscy, którzy mnie znają, to wiedzą, że u mnie nie ma żadnej podstawowej jedenastki. Nie ma takich w ogóle. U mnie, u mnie coś takiego nie istnieje jak podstawowa jedenastka. To, to że dzisiaj, że dzisiaj zagraliśmy w takim samym składzie jak w meczu pierwszym w Tychach, to się zdarzyło pierwszy raz w Gwarku. Że graliśmy tą samą jedenastką.
Dlatego pytam.
To na, na, na chwilę obecną to była najmocniejsza jedenastka. W sobotę będzie z pewnością kilka zmian i to będzie znowu najmocniejsza jedenastka.
No ja by się wadził.
Więc, yy,
Ale kolego, dlaczego się wtrącasz?
więc yy, nie ma. U nas jest kadra dwudziestu zawodników i każdy z nich jest podstawowym zawodnikiem. Każdy jeden. Także na chwilę obecną dzisiaj zagrał najlepszy zespół i należy im się brawa, bo wygrali. A oni są wszyscy świadomi tego, że w sobotę będzie o, o, kilka ładnych zmian. Nie chcę przesadzić ile, ale sporo. Dziękuję.
Jeżeli o nas, o Gwarek Tarnowskie Góry, to wiadomo, że gramy o najwyższe cele. Czy Myszków też myśli o takich celach, czy nie?
Znaczy, powiem może w ten sposób. Ja przychodząc do Myszkowa nastawiłem się głównie na to, żeby stworzyć zgrany, fajny kolektyw, który gra fajną piłkę ofensywną. Naszym celem jest wygrywanie meczy. Czy Myszków będzie grał najwyższe cele? Będziemy grać w każdym meczu o zwycięstwo. Uważam, że tamten sezon był bardzo dobry w wykonaniu mojego zespołu, bo jako Beniaminek zajęliśmy piąte miejsce, zdobyliśmy pięćdziesiąt sześć punktów. Trzy punkty chyba albo cztery nam brakło do miejsca na podium. No, w tym roku liga jest nieporównywalnie silniejsza, dlatego powtórzenie tego wyniku byłoby czymś naprawdę wspaniałym. A miejsce w górnej połowie tabeli to jest to, co chcemy z zespołem zrealizować i, i, i spokojnie przygotowywać się z kolejnego meczu na kolejny mecz.
Dziękuję Państwu za przybycie i zapraszam na kolejną konferencję po następnym meczu.